Jestem Michał. Dzisiaj jest lato, jak skanować kod kreskowy i kod QR. Skanowanie kodu i kod QR. Coś tam, czy coś. Zeskanuj ten kod. Dobrze. Ketchup łagodny. Ketchup łagodnego. Teraz mogę robić. Zeskanuj ten kod. Dobrze. To jest ketchup łagodny z ketchup z charakterem. Zeskanuj tutaj kod. Dawno robić kod. No już chcieli zeskanować ten kody już w Polsce. A nawet w Europie sprawdzam tę lodówkę. Zeskanuj ten kod. Super. To jest pierogi z mięsem. Takie pierogów z mięsa. Ściszemy. Będzie już za głośno. Wybieramy te ustawienia. Wybieramy ten kolor. Nawet na beżowo. Dobrze. A nawet tylko mam już zeskanuj ten kod. Dobrze. To jest Szantatry. To już dawno tylko już mogę robić. Zeskanuj ten kod. Super. To jest musztarda stołowa. Musztardy stołowej. Oto sobie musztardę stołową. A nawet mam już 2 lata temu. Zeskanuj ten kod. Zjadłem galetkę wielowocową. To tward podusty. Z Mazowsza. Oto sobie to mogę robiło. Zeskanuj ten kod. Dobrze. To jest dżem brzoskwiniowy. O odnośnie zawartości cukrów i bez cukier koncentrujących. Zeskanuj kod. Super. To jest serek homogenizowany danio. Co to za serek homogenizowany? Już tylko. Zeskanuj ten kod. Super. To jest magryna Delma, idealne do kanapek. Jeszcze mam co robienia. Zeskanuję kod. Dobrze. To jest sos Cezar. Oto sobie sos. Nawet o smaku Cezar, a zeskanuję kod. Dobrze. To jest sos musztardowo-ogórkowy. Nawet mam tylko. Zeskanuję kod. Dobrze. Smalec wyborny. Smalcu wybornego. Mogę tylko zeskanuję kod. Dobrze. To jest magryna do pieczenia. To jest tylko do pieczenia. A już nawet tylko zeskanuję ten kod. Dobrze. Brzoskwinie w pustce półki są pasterowane. Nawet tylko już zeskanuję ten kod. Dobrze.
To jest ogórki w plastrze. Ale się wylewało. No co robimy? Kody. A nawet mam robienie kodów. Zeskanuję kod. Dobrze. Mleko. Wydolne. To jest bez laktozy, około 2%. Jest bardzo. Trzeba wycierać ściereczkami. Zeskanuję ten kod. Dobrze. Woda. Wody zbieranej, źródlanej. Z źródlanej wody i nawet w lodówce. Sprawdzałem 2 lata temu. Nawet już mogę zrobić, zeskanuję ten kod. Czy dawno nie mogę robić kodu? To jest zeskanuję kod. Szkoda, nie mogę robić kodu. Skanuję kod. Dobra, płatki śniadaniowe. Dalej na śniadanie. Na taki pomysł na śniadanie. Ja mam na śniadanie. Tylko mam. Sprawdziłem 2 lata temu w 2020 roku, a w 2022 roku. Zeskanuję kod. Dobrze. Herbata czarna. Z herbatki czarnej. Nawet zeskanuję kod. Dobrze. Kawa mielona. Kawy mielonej. Już tylko nawet zeskanuję kod. Dobrze. To jest herbata o smaku malinowa. Taka owocowa. Z owocowej. Nawet spróbując. Zeskanuję kod. Po 2 minutach temu rodzaj to jest ziaren, to przyprawa Sarda. Zawiera tylko 10 warzyw. No, skanuję kod. Właśnie, ziarenka smaku. To jest przyprawa Urnisarna. Zawiera tylko 10 warzyw. I zeskanuję kod. Dobrze. Przyprawa Urnisarna. Zawiera tylko 10 warzyw, a skanuję kod. Dobrze. To jest zeskanujesz. Mogę chyba zeskanować w domu, w Polsce, w Ukrainie. Nawet mam. Zamykam sobie szafeczki, a nawet po 2 latach nawet słodziło. Zeskanuję kod.
Dobrze. To jest wino. To jest musujące wino. I teraz mogę robić. Zeskanuję ten kod. Dobrze. To jest balsam do mycia do naczyń. Oto sobie balsam, a nawet tylko iść do łazienki. Bo jest bardzo upały. No już na taki produkt na lato już bardzo mniej. Zeskanuję kod. Dobrze, podpaski. Zawiera 3 aktualne, a po pasce jeszcze tylko zeskanuję kod. Dobrze, to jest podpaski klasyczne. Otóż są klasyczne podpaski, a zyskać kilka podpasków. A nawet mam, zeskanuję kod QR. Kod QR od podpasków. Nawet z podpaskami. Jeżeli mam podpaski, to już mogę zeskanować kody kreskowe. Dobrze, podpaski. Podpasków. Odłóż sobie podpaski. No, już mogę robić podpasków. Kolekcja podpasków w 2022 roku. Mogę robiła. Zeskanuję tutaj kody. Dobrze. To jest tak. To jest normalna. Czy otworzyło? Nawet oko ściska. To nawet sprawdziłam. No, zadowolony. Bardzo zadowolony. Zeskanuję kod. Dobrze. To jest płatki kosmetyczne. Nawet płatków kosmetycznych. Skanuję kod. Dobrze. To jest gąbka do kąpieli i masażu. Odłóż sobie gąbkę do kąpieli i do masażu. Zeskanuję kod. Super. To jest tak gąbka ze specjalnym widelcem. A nawet mam już zeskanuję ten kod. Dobrze. To jest pasta BHP. Pasta BHP już do naprawienia samochodów to piaskowa. Mogę zeskanować kod QR. Kod QR od pasty BHP. Już mogę robić odłóż sobie pastę BHP i zeskanujesz kolejną pastę BHP. Dobrze, pasta BHP to jest pasta do rąk. Nawet do rąk. To jest takie pasty. Zeskanuję kod od pasty BHP.
Dobrze, to jest kod QR. Od pasty BHP, oto sobie pasta do rąk, czyli pasta BHP. Zamykamy sobie szufladkę. Zeskanuję kod. Dobrze, to jest kolorowy proszek do prania i dezynfekcji. Nawet 5-kilogramowy plus zeskanuj ten kod. Dobrze, to jest proszek do prania i dezynfekcji. Zawiera tylko 5 kg, dodaje tylko 10 kg proszku. Teraz co zrobić siku? Zrobiliśmy siku przez kilka sekund, a nawet już tylko mam zrobienia siku kompletów. Nawet mam. Zgasimy światło w każdym w tym roku. Szukam produktów, a nawet przygotowaliśmy na lato 2022. I nie wiem, mam. Już mogę robić w domu, już tylko zeskanuję ten kod. Dobrze, woda żeglana z 12 z grzewki. Grzewki za 12. Idzie do pokoju Dawida i Michała. Nawet tylko zeskanuję kod. Dobrze, to jest słuchawki. Zawiera tylko 10 metrów, około 1,5 godzin, czyli 150 godzin i 100 MHz. A zeskanuję kod? Nie, spróbuję. Nie, nie, nie robi kodu. Okej. Szukamy kodu. Zeskanuję kod. Czyli kod QR. Super. To jest telefon. To jest Huawei P Smart Pro dowolnego. Zeskanujesz kod i kod QR. On ma sobie uchwyty. Jeszcze Huawei Mate 10 Lite. Mogę zeskanować kod. Dobra, to zeskanuj ten kod kreskowy. Odłóż sobie wiele rzeczy mam. Mam trochę wiele rzeczy. No dobrze. A nawet tylko już sprawdzałem kod. Zeskanuj ten kod. Dobrze. Uchwyt Estal. Oto sobie uchwyt uniwersalny na telefon. Do samochodu, który jest zawieszony na szybę. Nawet tylko zamienia szyb. Sprawdzamy tylko produkty, bo już urodziny Michała już w listopadzie 2022, ale w 2010. Zeskanuj ten kod. Dobrze, to jest klocki. Z klockami może już kończyć film. Jak zostaj łapki w górę, to www.macieknowaklato2022.pl. Dobrze. Sens kanał do www.macieknowaklato2022.pl i do zobaczenia wkrótce.